Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, znów obejrzymy sobie najlepsze TikTokowe przeróbki z Brawl Stars, tak jak to zrobiliśmy jakieś 2 tygodnie temu, więc jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii, moi drodzy, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, spróbujmy pobić rekord spod poprzedniego odcinka, bo tam było naprawdę masa wyświetleń, masa łapek w górę i masa komentarzy, więc jeżeli chcecie następny odcinek, wiecie co robić, moi drodzy. Oczywiście również zasubskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po 200 tysięcy subskrypcji, a już coraz mniej tych subów brakuje, ponieważ na ten moment, jak to nagrywam, to brakuje jakieś 4,5 tysiąca subów, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybuj kanał. Wbijamy te 200 tysięcy do końca marca oraz jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy w sklepie, pamiętajcie o kodziku PANDA, moi drodzy. Jestem wam bardzo wdzięczny wszystkim, co wpisują mój kodzik przy jakichkolwiek zakupach. Jest coś fajnego w sklepie? Księżycowy kiełek przeceniony, Mecha Bo, Robot Spike i Bibilante. No okej, nie są złe te skiny, jeszcze oferta, ale oferty mi nie są potrzebne, ja jedynie co to kupuję gemy, ewentualnie jakieś skiny, jak mi się spodobają. No i co, moi drodzy, jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym was zaprosić na stronę diablochess.com. Na tej stronce, moi drodzy, znajdziecie bardzo dobre fotele gamingowe. Są one przede wszystkim wygodne, co jest bardzo ważne, abyśmy wygodnie siedzieli przed komputerem, szczególnie teraz, jak są na przykład lekcje zdalne i spędzacie bardzo dużo czasu przed komputerem. Ja osobiście posiadam dwa fotele od tej firmy, posiadam model X1 2.0 oraz X-Horn 2.0. Są to bardzo dobre fotele i mogę je szczerze wam polecić, moi drodzy, więc wpadajcie sobie na stronę Diablo Chairs, jeżeli chcecie sobie zakupić taki fotel. Tak jak mówię, jest to już mój kolejny fotel od nich i naprawdę te fotele są bardzo dobre. Link oczywiście znajdziecie w opisie, a teraz już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Teraz będziemy sobie oglądać najnowszą TikTokową przeróbkę Brawl Stars od Redfire. Jest to ta sama osoba, od której ostatnio oglądaliśmy filmik, więc oczywiście link do jego kanału znajdziecie w opisie. Ja już nie przedłużam i lecimy. Dobrze, moi drodzy, więc lecimy, zobaczymy, co tutaj ciekawego tym razem będzie. Mega boksik, bonusowa jedynka. <laughs> Haha, że nic nie dropło. Dla mnie zawsze spoko, że chociaż jest bonus niż nic, no bo ja mam wymaksowane konto. Okej, steleportował się. Stu wydropi, cofa się. Aha, że nie dropnął niby, dobra, okej, rozumiem. To jest to, co było w ostatnim odcinku, ej, co jest? Czemu to się powtarza? Tu już rozumiem, o co chodzi, bo ostatnio żeście pisali w komentarzu, chodzi o to, że Ems potem użyła gadżet i przez to te głowy wybuchły, bo ja właśnie nie wiedziałem, czemu one wybuchły, skoro ona nic nie zrobiła. Ona właśnie gadżet użyła i przez to te głowy wybuchły. Następnie co my tutaj mamy? Jakieś serce. Wow, ale to jest kozackie. Lol, ej, PogChamp to wyglądało. Dwie Emz dały sobie ten ulcika tutaj i podpaliły to. Nice, mi się podobało. Okej, to jest chyba to samo co w ostatnim odcinku, wszyscy skaczą do środka. To zawsze fajnie wygląda, to się może jeszcze powtórzyć z 15 razy, ale to i tak koks wygląda. L, I.
K, E. A, żebyście lajka zostawili, no widzicie? Bardzo ładnie tutaj robi. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wchodzą do teleportu. Wychodzą ze skinami. Okej, przebieralnia ta. Jaki skin? Lord Spike, o, fajnie. Liczy <laughs> power cube, dobra. Ten głos jest potężny. No, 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 ten. No i PogChamp porobiła tam. Okej, co my to mamy? Tiki, co jest? Jak wybuchają po kolei. Ej, to kozak wygląda. Skacze. Ej, czemu on nie zadał damage'a? Ej, co jest? Przecież oni są w przeciwnych drużynach. Czekajcie, co tu się stało? What? Jakim cudem on nie zadał damage'u tej Piperce? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia, naprawdę. Okej, Daryl, ulcik, odbija się od ściany, dobra, i wraca na to miejsce, spoko. Teraz co będzie? Teraz obaj mają ulty, dobra, skacze on i Daryl leci. I teraz Daryl i ten przesunęli się, dobra. Dobra, tańczące dynamajki jakieś. Nie rozumiem <laughs> do końca, o co tu chodziło, ale okej. Znowu serce. Uuu, jakie przejście potężne. Okej, fajne, fajne. Dwa Mortisy się spotkały, nagle Piperki z ultami były. Skacze Spike, leci dalej. O nie! O nie, jeszcze Dynamike! Najgorzej. Uuu, to będzie dobre. To będzie dobre, czekajcie, głowy Tika. Ult Piperki, co zadaje damage i wszystko wybuchło. LOL. To było potężne. Mamy Dynamike'a i Mortisa. Okej, co tutaj się stanie? Standardowo Mortis się podłożył, żeby Dynamike nie padł. Okej, jakiś remix z piosenką w tle. Nie wiem, czy wy je słyszycie, bo nie wiem, czy też te piosenki mają prawa autorskie, czy nie, więc one są dosyć cicho, mam nadzieję. Okej, no niech może być. What? To muszę wypróbować kiedyś. To jest zbyt OP, zobacz, jaki damage leci. On zniszczył tego robota w jakieś, nie wiem, 10 sekund. Potężnie. O kurde. To było dobre, to było dobre. To naprawdę było dobre, bo trzeba było sobie idealnie kliknąć gadżet, żeby się tepnąć. Dobra, jeden i drugi czeka na pociąg. Znaczy, no wiecie, o co mi chodzi. Na minecarty z diamentami, z gemami bardziej. Okej, dobra, niech <laughs> będzie. Teraz tak, przeskakuję sobie. Zmieniło się otoczenie, też bardzo ładnie przejście. Znów skacze i znowu się zmienia, tak?
Uwaga. No. Okej, spoko, spoko. Jeszcze skin się chyba zmienił, jeśli się nie mylę. Dobra, Max goni Bibi. Bibi ucieka. No ale Max porobi przecież, teraz już mogła porobić. No udaje, Max mogłaby już porobić, ale fajnie, fajnie, no. Ej, dobry detran, zobaczcie, jak biegają ze sobą. Ej, potężnie. Potężny detran. I kto pierwszy dojdzie do końca, tak? Nie no, Max wygra. Ta, Max wygra. Bez problemu. Ale fajnie, fajnie przemyślane moim zdaniem, spoko, no. Dobra, walki miśków, tak? Czy co tu się dzieje? Nie, bo są poblokowane, nie mogą się obijać. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Napiszcie w komentarzach, tak jak pod ostatnim odcinkiem ja czegoś nie rozumiałem, a wyście zrozumieli, to piszcie w komentarzach. Okej, ulty lecą. Okej, cofnięte po prostu tak, spoko, spoko. No fajnie, fajnie to wygląda. Może być moim zdaniem. Następnie co mamy? Nani. Podskakuje, drugi podskakuje, trzeci podskakuje, czwarty też podskoczył. Okej, no ładnie, ładnie się zgrali. No i Nani sobie przeleciał na drugą stronę. Spoko, może być. Dynamike, oj, prawie padł tamten Leon. Dobra, ale myślę, że go podjedzie ten Leon, chociaż nie, skończyło mu się już. Nie wiem, o co chodziło, po prostu zwykła walka była. Okej, rozwala sobie tutaj te power cube'y. Może być i porobił bula. Okej. Wow! Bardzo dobre przejście. Potężnie. Wszystkie Nani lecą z ultami. A że te ulty się nie biją między sobą? Ej! Ja myślałem, że jeden ult jak drugiego walnie, to one wybuchną. LOL! Jaki fajny parkour dla tych ultów Nani. Co? Jak on przeszedł przez ścianę? Co jest? Chłop przez ścianę przychodzi, patrzcie to. What? Ej, trzeba będzie to przetestować kiedyś. Wytyfy. Dobra, lecą kule Bibi. Co teraz? Aha, rozwaliły wszystko to dookoła. Okej, może być. Mamy Franka, mamy Szelkę, no Szelka zniszczy. No tak myślałem. Dobra, Szelka, ból na środku mapki.
Do you speak English? Yes.
Okej, jakiś <laughs> dialog pomiędzy nimi.
Speak English.
Ja myślę, że Szelka porobi bula.
Okay.
Aha, spoko. Gadżety Rosy no i nowsze. Najnowsze, no w sumie trochę czasu już minęło, od kiedy wyszły, ale w miarę nowe. Idzie sobie tutaj El Primo. Dobra, klepie tamtego. Idzie dalej prosto. Tyle. Ej, czasami są takie rzeczy, co ja naprawdę nie ogarniam, co jest w tym grane, naprawdę. No idą dwa El Primo, jeden drugiego klepnął, przeszły do końca i koniec. Naprawdę, piszcie w komentarzach, bo ja czasami nie rozumiem, o co tutaj chodzi. To już mieliśmy ostatnio, że rakieta sobie przelatywała, aż w końcu kogoś trafiła.
O nie, trollowanie El Primo. Zobaczcie, on nie może uciec, bo jest spowolniony i za każdym razem wchodzi do teleportu. Dobra, Dynamike tutaj porobi Barleya, tak? Czy nie? Barley porobi. Tak, myślałem, no. Dobra, podskakuję sobie tutaj Surge. Koniec, okej. Ems porobi ich wszystkich, a serduszko się stworzyło chyba, nie? Czy o co chodzi? Chyba tak. Dobra, Mortis porobi go jeszcze, ta? Czy o co chodzi? Walnie bombę i Mortis ucieknie i go porobi. 1 HP, okej, okej. Dobra, no tego się nie spodziewałem. Poco gra dla Piperki. <laughs> Jakaś rosyjska piosenka w tle. Okej. 1 HP. To już mieliśmy ostatnio, więc to już wiedziałem, widzicie? Zapamiętałem z ostatniego odcinka. Ale to trzeba też to obliczyć, bo wiecie, oni mają po dwa power cube i wszystko jest obliczone, żeby oni mieli po tym 1 HP. Okej, Dynamike uratowany przez Gina. No i Bull niestety nie porobił tego Dynamike'a. Spoko. Fajne, fajne. Gadżet do Byrona, który powoduje, że strzela przez obiekty. O nie! O nie, tylko nie to. Widzieliście to? Zobaczcie, Colette wleciała i zabrała wszystkie <laughs> power cube'y. O nie, najgorzej. Dobra, XD. Mamy klon Leona i prawdziwy Leon idzie od tyłu. Zmarnowała ulta i teraz Leon ją porobi? Nie, myślałem, że Leon ją porobi. No okej. Mógł ją porobić, myślę. Okej, leci Sandy. Tutaj mamy jakiegoś Gina. Gin ją przyciągnie, czy co? Tak jest. I udało jej się przejść teraz dzięki temu. Spoko, rozumiem. Teraz mamy tak, Nitę Leona. O nie, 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 no znowu. Czemu Leon porobiłeś Nitę i jest przez to grób? No najgorzej. Okej, to jest to z tą Piper, to jest z tą Jessie, co było ostatnio. No ta, no Lord Spike przepotężny, wiadomo, niż jakaś Sakura, ale Sakura też spoko. Dobra, mamy tutaj Mr. P. To jest ten. Jak się nazywa ten tryb? Boss fight, tak? Boss fight chyba. No, jeśli się nie mylę, to boss fight. No te portery Mr. P mają naprawdę bardzo dużo HP. Tam nie wiem, czy już to znerfili, czy nie. Znowu przechodzi przez te ściany. Ej, co jest? Jak oni to robią? Ja może nie gram często Mortisem, ale wytyfy. Dobra, lecą sobie ból. Ej, co? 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 Ej, gra się zbugowała. <laughs> Chłopco podskakuje do góry. Ej, XD, gra się zbugowała, zobaczcie. Chłopco do góry podskakuje, <laughs> dobra, dobra. Okej, co my tutaj mamy? Czarny ekran, aha, 2000 lat później dalej skacze. Ale to jest chyba zmontowane, mi się wydaje. Bo tam nawet ten ból jeszcze znikał. Ale jeśli to naprawdę jest błąd gry, no to potężnie. Okej, chłop tutaj przelatuje, ci też przelatują, okej. Ból też przeleci.
Co jeszcze będzie? El Primo, no El Primo też przeleci bez problemu. Piperka może jeszcze przelecieć. Tak jest, widzicie? Przewidziałem, że będzie Piperka. Co jeszcze może przelecieć? Nie wiem w sumie co. Nani, no Nani oczywiście, że może przelecieć ulcikiem. Co, będą wszyscy przelatywać? Okej, może być. Dynamike, tylko mu skok nie działa, tak? Ma inny Star Power. No tak mi się wydaje, że o to chodzi. Uwaga. Chyba tak, no bo tu raczej nic innego się nie stanie. A ten sobie poskakuje, bo ma Star Power założony. Okej. Spoko, <laughs> przynajmniej coś, co zrozumiałem w tym filmie. Wow, znowu te gadżety od Nani. To jest zawsze kozackie, jak te wszystkie kule lecą do tej Emz i ona mocno dostaje. Tylko ona ma gadżet, nie gadżet, tylko Star Power, dzięki czemu jak używa ulta, to się leczy. Znaczy jak zadaje damage ultem, to się leczy. I zostawcie łapkę w górę, kruk wam przypomina, moi drodzy. Bardzo ładnie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Przypominam wam, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subika na tym kanale, kto jeszcze tego nie robi, lecimy po 200 tysięcy subskrypcji. Wpadajcie do Diablo Chairs, link macie oczywiście w opisie. Trzymajcie się, cześć!